O paskudnikach. Następuje w ostatnim czasie zmiękczanie tematu paskudnictwa. W mediach pojawiają się audycje, pioseneczki, jaki to paskudnik jest przyzwoity, porządny i taki fajny, taki miły. Ale jak wygląda historia? Co trzeba powiedzieć? Bo paskudnik to była taka żydowska instytucja niemalże, że według nich, jak kobieta jest dziewicą, to nie może wejść do ichniego nieba. No, Maksymilian Maria Kolbe mówił o tym ich niebie, że to jest piekło. Ale co, jak nie może wejść, no to była taka osoba, Żydek, który nie miał skrępowania żadnego i on był paskudnikiem. Paskudnik szedł, rozdziewiczał taką kobietę, czy to była stara, czy chora, w szpitalu leżała, a była dziewicą, to przychodził do niej i ją rozdziewiczał. Tak wyglądała historia. Czyli był paskudnik i była paskuda. Nie ma w tym nic dobrego. Paskuda to nam się kojarzy źle. Jest to obrzydliwe zachowanie. To jest zachowanie żydowskie. My, Polacy, szanujemy cnotę i wierność i wszystko, cnoty. Bo cnoty to są sprawności duchowe. Oni jednak poprzez swój dualizm moralny tego nie robią. No i jak kiedyś przed wojną złapano takiego paskudnika, czy to w Polsce, czy na Ukrainie, na Białorusi, na Węgrzech, wszędzie, to się takiego delikwenta przypinało do drzewa, portki się mu zdejmowało w dół i przypinało się mu, podczepiało się mu cielaka, który go doił. No i także i przy gromkim śmiechu wszystkich takiego paskudnika tak zawsze traktowano i to była taka metoda słuszna i porządna. Jeżeli nam ocieplają wizerunek paskudnika i paskudy, czyli tej paskudzonej przez paskudnika, no to po coś to robią. Już też tak Żydzi propagowali Że piękno jest rzeczą względną. Nie, piękno jest określalne, piękno jest porządne, jest prawe, odnosi się do wartości duchowych i fizycznych. No i Żydzi dezawuowali to pojęcie. No ale my wiemy, co to jest piękno. Oni tam mieli, ci Żydzi mieli wpływ na, wykształcili jakichś architektów, jakichś tam pseudoartystów, którzy dezawuują do tej pory pojęcie piękna. Tak jak i paskudnictwa, tak jak i pojęcie piękna, i wprowadzają, że brzydota to jest coś normalnego. Postawili wiele kościołów, nawet dla nas, jako architekci, robili to specjalnie, żeby nam Pana Boga obrzydzać, żeby Pana Jezusa po prostu by w brzydkim miejscu usadawiać, no nie? To jest taka typowa mentalność żydowska. My tutaj mówimy o tradycji, o historii, to nie jest nawoływanie do nienawiści. My tylko przedstawiamy fakty, jak to wyglądało. Także brzydota to jest rzecz typowa dla żydostwa. W ostatnim czasie nawet potwierdzona przez sąd w Polsce i sędzia Anna Tyszkiewicz w pierwszej instancji i Grażyna Puchalska w drugiej instancji stwierdziły, że brzydota przynależy do żydostwa. Czyli zachowanie paskudne i paskudnika i paskudy to nie jest rzecz chwalebna i nie mieszajcie w pojęciach. Dla lepszego zrozumienia, czym to jest, jak to wygląda to z tymi paskudami, proponuję, że jak usłyszycie gdzieś w mediach o paskudzie, to żebyście wam przed oczami stawał ten obraz przypiętego paskudnika do drzewa, którego ssa cielak. Dla Telewizji Narodowej, czarno-biało, mówił BartlomiejKurzeja. Czołem Wielkiej Polsce.